Hej, witajcie, z tej strony Kacperinio i będziemy kręcić drugi odcinek z Score Hero. Dzisiaj robimy do chyba 10. planszy, bo w wcześniejszym odcinku robiliśmy
Everyone here is looking forward to this fixture today. A chance for them now. It looks like he's trying to play it down the right wing. Looking for the striker.
no nie no. Robiliśmy od pierwszej do piątej planszy
Looking for the striker. Shoots and he's...
i strzeliliśmy ładnego gola.
There it is, full time.
No i siódmą planszę robimy.
He's been in great form so far. A fantastic opportunity now. Everyone up for this corner. Gets the cross in. Can anyone get onto the end of this one? What a volley.
No nie.
But it's hit the bar and it shoots.
Jest, widzimy. Strzeliśmy. Ładną rozgrywkę zrobiliśmy. No nie. Wypas. Mamy ósmą planszę.
Keeper could work for this game. He knows there's a first team place up for grabs. It looks like they've thrown it away. They switched on and conceded in quick succession. Been practicing his free kicks in training. What's he going to try now?
No niestety.
He shoots. Oh, the keeper blocked that one.
No niestety obronił.
Well cut out. And he shoots. Easy for the goalkeeper there. Well cut out. Good effort.
I strzeliliśmy gola.
They're losing, but can they come back? They're going to have to take this chance. Passed out wide there. Good possession. Can he get a shot in? Pulls the trigger. Good save.
No nie.
Good defending. He shoots. Good.
No obronił.
Well cut out. Shoots.
Gol! Piękny gol.
Really close match. It's all over.
Teraz mamy już dziewiątą planszę. Może zrobimy sobie do 12, bo nam teraz tak pięknie idzie,
Manager seems to trust his youngsters a bit. He's on the bench, but if needed, he's raring to go. He's coming on to try and make a difference. This is the chasing the game. Some quick passing could get them an equaliser.
że muszę to uczcić.
Shoots!
No nie.
After that, a bit too much, I think.
Widzimy, niestety nie strzeliliśmy.
Shoots! Oh, that's just off target.
Nie strzeliliśmy znowu.
No nie, no, odebrano nam piłkę.
Played wide.
Dostał piłkę.
Pulls the trigger.
No i nie. Obronił.
Shoots. Oh, and it's hit the bar. He must score. Gets the
Gol! Strzeliliśmy pięknego gola. Mamy 10. planszę. Zaczynamy ją.
hero in the last game. Again, he's only. It's all level. Can they get the breakthrough? Headed out.
No niestety odebrano nam piłkę.
Dominating the play now. Moving down the flanks here. With the striker. Good effort. Terrific save.
No nie.
Well cut out. Shoots. Oh, and it's hit the bar.
No.
Headed away.
No. Odebrano mi piłkę, niestety.
Headed away.
No, a też znowu odebrano.
Played in field. Moving down the flanks here. Good possession.
Tutaj.
Striker's ball. Pulls the trigger.
No nie, no niestety obronił.
Shoots. Good save.
Byłaby piękna bramka, kiedy bym...
Dominating the play now.
No niestety obronił. To było proste do obronienia. No.
Rebound collects that.
To też było proste.
Looking forward to that.
No.
Shoots.
Gol! Piękny gol! Wreszcie to zrobiłem. No i tak przeszliśmy 10. planszę. Ale jak mówiłem, nie będzie koniec odcinka, bo musimy uczcić naszą piękną wygraną.
He's been sensational recently.
Może przejdziemy do 15.
The coach thinks the youngster's ready for his finds a free kick. Will he play it to a teammate? Try and get a goal for himself.
No niestety. Zabrano piłkę.
Shoots!
No nie.
Saved by the goalkeeper. Good defending.
Muszę iść. Był piękny gol. Widzimy, może do 15 dotrzymy. Ale nie wiadomo, bo mamy jedno życie. Bym musiał pięknie grać.
There's a great atmosphere here today. Use pinch gestures to zoom in and out. You can move the camera at any stage during a level by swiping left and right in the top half of the screen.
Dobrze.
Oh, good clearance.
No niestety odebrano mi piłkę.
Into the danger area.
Mam piłkę.
Tries a header.
No, prawie byłby gol.
Sweeping to engineer a shot. Unlucky not to. Gets the header in. Good
Prawie znowu.
Gets the header in.
No, prawie znowu.
Great goalkeeping there. Off his head.
No, ten gościu jakiś
Oh, and it's saved by the goalkeeper. Well cut.
gol wreszcie. Dużo marnuje sobie
This youngster living up to the hype.
kasy.
Can he help them avoid relegation? This throw-in really is in a dangerous position. Will it lead to a goal? Short throw. And he shoots. Nice, confident catch from the goalie.
Prawie, słuchajcie, dedniemy niestety.
Well cut out.
Więc zaraz będziemy musieli kończyć.
Short throw. Whipped in with a great save. I think it was going in.
Nieźle, niezły jest ten bramkarz.
Well timed and good defending. Short throw. Short throw.
No i jak widzimy, no niestety nie mamy żyć. Ale dostaliśmy do 13 planszy, a 12 wygraliśmy. Więc niedługo przejdziemy pierwszy sezon i zaczniemy przechodzić do drugiego sezonu, więc nareczka, trzymajcie się i cześć.